Pewnego dnia Mariusz, Zbycho i Janusz chcieli zmusić mądrego Adama do zażywania narkotyków.
Adam nie chciał się zgodzić.
Chłopcy zaczęli mu strasznie dokuczać.
Świat zawirował, tak nagle przestał cieszyć się. Zapomnienia łyk tak słodki kusi cię, o tak, ty chcesz go mieć. Uważaj, nie próbuj w życiu sięgać dna, sięgać dna. Wypali to, co czujesz tylko ty, tylko ty. Miałaś wszystko, czego chciałaś, szybką furę, modne ciuchy, szmal. Chciałaś latać z aniołami, chciałaś dostać skrzydeł, dotknąć.
Adam bał się, więc po dłuższym namyśle przystał na propozycję kolegów.
Po skończonych zajęciach Mariusz, Zbycho, Janusz i Adam poszli w tajemnicze miejsce.
Młodzi chłopcy zaprowadzili Adama na skatepark mieszczący się przy gmachu gimnazjum, gdzie zobaczyli nieznajomego rozmawiającego z dealerem.
Chłopaki zamawiali narkotyki u Chopsona.
Próbuj w życiu sięgać dna, sięgać dna. Wypali to, co czujesz tylko ty.
Tego samego dnia podczas przerwy jeden z uczniów, Radzik, znalazł Mariusza, Zbycha i Janusza w opłakanym stanie.
Nie próbuj podsycać ognia, który dobrze znasz.
Radzik szybko poinformował o tym pana pielęgniarza oraz pana dyrektora, gdyż nie wiedział, co dzieje się z jego kolegami.
Pan pielęgniarz zabrał chłopców do gabinetu medycznego i dokładnie zbadał.
Stwierdził, że dzieci są pod wpływem narkotyków. Razem z dyrektorem szkoły podjęli decyzję o poinformowaniu odpowiednich służb, policji.
Sądzę, że to wynika z nieświadomości, z braku wiedzy, a poza tym z presji wywieranej przez grupy rówieśnicze, po to, żeby się im po prostu przypodobać. Może niejednokrotnie rodzice nie tłumaczą w domu.
Chcą spróbować czegoś innego, nowego, sprawdzić, jak to działa, bo pewnie słyszeli niejedno od starszych kolegów czy ze środków masowego przekazu.
Może poczuć się trochę dorosłymi.
Tak.
To, co zakazane, to nęci.
Tak myślę, że też z niewiedzy, bo gdyby byli dobrze poinformowani, jakie są skutki negatywne, jak mogą na przykład bardzo zmienić życie młodych ludzi, doprowadzić do tego, że to życie się kończy, to może się zastanowili, sięgając pierwszy raz.
Dlatego, że szukają jakichś nowych doznań. Pod wpływem kolegów, otoczenia, chcą spróbować czegoś nowego. Nie wiedzą, że to jest zgubne. Wszystkie nałogi są jakie? Złe.
Fakt pokazania, że się jest dorosłym, dorównanie rówieśnikom albo zaimponowanie rówieśnikom, a może mają ochotę na jakieś według nich ciekawe doznania, które oczywiście słyszą te relacje od innych, bo sami nie wiedzą, jakie to są te doznania, ale słyszą, że mają być to takie ciekawe doznania. No i chcąc właśnie mieć te owe doznania, dlatego sięgają. Ludzie, którzy mają stres, nie umieją sobie radzić ze stresem. Z jakichś różnych powodów, czy to domowych, czy rodzinnych, czy szkolnych, nie dają rady sobie albo nie umieją sobie radzić ze stresem. No i sięgają po najłatwiejszą rzecz, narkotyki.
Dlaczego młodzi ludzie sięgają po narkotyki? Wydaje mi się, że troszeczkę z nudy i troszeczkę ze złego towarzystwa, jakie ich otaczają. I myślę, że jakby uprawiali sport, to by zdecydowanie zajęli głowy sportem i wysiłkiem niż takimi głupotami.
No zapewne mają jakieś problemy, albo druga rzecz, to jest często chcą się przypodobać swoim kolegom, koleżankom. Ktoś ich starszy na ogół Działań, więc próbują.
Myślę, że działają pod wpływem kolegów, którzy są bardzo niemądrzy i sięgają po coś, co jest bardzo szkodliwe, trujące dla ich organizmów.
Myślę, że to bardzo złożone pytanie, bo każdy ma pewnie inne motywacje. Człowiek, który ma zainteresowania, który ma przyjaciół, który ma rodzinę, wsparcie w rodzinie, to nie będzie szukał powodu, żeby sięgnąć po narkotyki, bo wie, co jest ważne w życiu i wie, że narkotyki w przyszłości to śmierć dla dziecka i dla dorosłego również.
Policja po zapoznaniu się z tą sprawą zdecydowała o podjęciu odpowiednich przedsięwzięć.
Sprowadzono do szkoły ucznia tajniaka, którego rola polegała na dowiedzeniu się, kto rozprowadza towar wśród młodych ludzi.
Po kilku dniach od przybycia wtyki policyjnej do szkoły sprawa nabrała nowych przypuszczeń.
Fałszywy uczeń podejrzewał jednego z gimnazjalistów, a więc zaczął się go dopytywać o narkotyki.
Nastolatek powiedział agentowi, żeby przyszedł do niego po lekcjach we wskazane miejsce, przy kontenerze na śmieci.
W umówiony dzień o podanej godzinie młody detektyw stawił się w ustalonym wcześniej miejscu, gdzie czekał już na niego Chopson.
Po chwili rozmowy między nimi dealer sprzedał swojemu nowemu klientowi narkotyki.
Wtedy młody agent był już pewny na 100%, że to on jest dealerem.
Zadzwonił więc do swoich znajomych z policji, ludzi znających już dobrze całe to zajście.
Po paru minutach służby specjalne były na miejscu, by złapać nastolatka rozprowadzającego szkodliwe substancje.
Akcja policyjna przebiegła pomyślnie, więc teraz należało się szczególnie zająć poszkodowanymi dziećmi.
Pan pielęgniarz przez cały czas opiekował się chłopcami, którzy zażyli wcześniej narkotyki od dealera Chopsona.
Uczniowie podstawówki pod wpływem narkotyków byli dość długo. Na szczęście po pewnym czasie stan zdrowia chłopców znacznie się poprawił.
Przede wszystkim wpływają niekorzystnie na rozwój intelektualny, na psychikę, na rozwój fizyczny. Są konsekwencje tego w postaci chorób w przyszłości.
Narkotyki degradują umysł i zmieniają postrzeganie świata i to, co wydaje się normalnie w naszym systemie wartości, coś, co jest nie do przyjęcia. Dla takich ludzi jest wszystko dozwolone.
Patrzył na to tak jakby w krzywym zwierciadle, tak można by powiedzieć.
Zażywanie narkotyków prowadzi tak naprawdę do śmierci. Człowiek uzależnia się, a nawet nie wie, że jest uzależniony. Myśli, że coś fajnego, a to prowadzi po prostu do zguby. Tak jak mówiłem, do śmierci.
Można się łatwo uzależnić, zgubić się w innym świecie zupełnie.
Przede wszystkim odosobnienie to jest pierwsze. Najpierw się wydaje, że jest wszystko wesoło, że świat nie ma żadnych barier, a później niestety prowadzi to do uzależnienia. Człowiek coraz bardziej jest samotny, musi coraz więcej narkotyków zdobywać. Później wiąże się to z finansami, musi zdobywać pieniądze, których brakuje, więc często kradnie. Często prowadzi to również do tego, że no niestety młodzi ludzie najpierw w poprawczaku lądują, później w więzieniu, no ale przede wszystkim wcześniej czy później niestety kończy się to śmiercią.
Niestety uzależnienie. I to jest chyba najgorsza konsekwencja. Uzależnienie, czyli takie, jak już bierzesz raz, drugi, no to masz jakieś tam pewne doznania, które ci sprawiają przyjemność. Albo może być to rozluźnienie, albo nie wiem, lepsze spojrzenie na świat, albo jemu prozaiczne tej osobie wydaje się, że to jest właśnie wyjście z sytuacji stresujących, bo przez moment mają jakiś taki spokój, albo luz, albo jakieś inne wyobrażenie swojej rzeczywistości. No i sięga się po raz drugi, trzeci, czwarty i niestety one powodują uzależnienie. A co za tym idzie, no to są konsekwencje chorobowe i niestety finansowe. O tym trzeba bardzo pamiętać. Też nie wiem, czy wiecie, że narkotyki są diabelnie drogie.
Wszystkie konsekwencje są zdecydowanie złe. Zdrowie, jeżeli chodzi o psychiczne zdrowie, zdecydowanie podupada. Są różne pewnie lęki. Nie wiem, ja nie brałem narkotyków, więc nie wiem.
Dramatyczne dla zdrowia, to po pierwsze. Cały organizm cierpi na tego typu środkach, jeżeli się takie podaje. Jeżeli ktoś się bardzo już wciągnie i w porę nie opamięta, do jakiego stanu może dojść, to niestety może być też taka degradacja i wykluczenie ze społeczeństwa.
No przede wszystkim zdrowotne, jak i psychiczne. Uzależniają silnie i wyniszczają organizm człowieka.